Dobra, kurwa, krótki vlog z toruńskiego windziarza M K M. Jak się czuję? No chujowo się czuję, dlatego nie ma odcinków z windami i... Kurwa. Pies mi... Dobra. Krótki vlog. Kurwa, kole muszę otworzyć jakoś, nie wiem, kurwa, jakim cudem to było. Pies mi, kurwa, tam szczek, no ale chuj. Muszę się napić, żebym zżygał coś, bo nie mogę, nie? A próbuję od godziny ponad. To taki krótki vlog, jak się chujowo czuję. No muszę, kurwa, i tak, no gorąco i tak nie wiem. Kola w puszce byłaby lepsza, ale wiem, nie mam innej, nie? A ja muszę zżygać. Ogólnie, nie wiem, po co się tam patrzyłem, bez kitu. Ale to leci już na YouTube'a. To już leci, to chory toruński windziarz, widzicie. Temu nie ma odcinków, a ja kurwa się ochła-, ochładam ręcznikiem czoło ciągle. Dobra, piję, bo kurwa zaraz będę żygał. Coś czuję. Nie no, nie mogę już. Kurwa, wczoraj też musiałem pić, ale żygałem. Mm. No a kompu-, komputerek tam leży ogólnie, jak widzicie. O, tam odcinki były jakieś stawiane. Stare. Ale nie będę więcej pił, dobra. Albo jeszcze się napiję. Zobaczymy. Kurwa. Już tak nie ściga do żygania. Dobra, kończę odcinek, siema, bo mi żygam zaraz.